Twój umysł budzi się w ciemności w nieznajomym ciele. Odczuwasz bolesny chłód. Twoje uszy przeszywa wycie. Jest odległe, lecz z każdą sekundą staje się coraz głośniejsze. Natarczywe, choć niewidzialne dłonie chwytają i rozdzierają błonę, która cię chroni. Pierwsze uczucie, które cię ogarnia, to odruchowa bezkształtna panika. Wiesz, że o czymś zapomniałeś, o czymś ważnym, może nawet najważniejszym. Strzępki wspomnień wymykają ci się, mimo że desperacko próbujesz je zatrzymać. Z trudem otwierasz oczy. Spowija cię różowawa powłoka z żywej tkanki. Obserwujesz, jak pojawia się w niej niewielka szczelina, przez którą natychmiast wdziera się do środka wyjący wiatr. Po chwili kokon pęka, a ty wypadasz z niego zbyt szybko, by móc go schwycić i koziołkujesz w dół. Spadasz. Daleko w dole widać zarysy świata. Twoje spojrzenie przez chwilę pada na zakrzywioną linię horyzontu. Ziemia pod tobą zbliża się w niebezpiecznym tempie. Kątem oka dostrzegasz nad sobą niewielki księżyc, który zapada się w sobie, emitując zielono-czarną łunę energii. Wiatr poniewiera twoim ciałem. Twój wzrok jest zamglony, przez co nie możesz rozróżnić szczegółów czekającego daleko w dole gruntu. Jedno wiesz na pewno. Znalazłeś się w poważnych tarapatach. Nie przeżyjesz upadku ze stratosfery. Rozgorączkowany głos w twoim umyśle podpowiada, że technicznie rzecz biorąc spadasz z pułapu termosfery. Starasz się nie tracić głowy, mimo że ziemia zbliża się w zastraszającym tempie. Składasz ramiona wzdłuż ciała i bezwładnie mkniesz w dół. Wiatr boleśnie smaga twoją twarz. Zawrotna prędkość parzy całe ciało. Zamazuje ci się wzrok i nie jesteś w stanie ocenić, jaką odległość dotąd pokonałeś. W twoim umyśle rozbrzmiewają słowa prędkość graniczna. Osiągnąłeś maksymalną prędkość, na jaką pozwala ci obecność powietrza. Teraz, wpadając w niższe warstwy atmosfery, czujesz jego gęstnienie. Jednocześnie wydaje ci się, że spadasz coraz wolniej. Wolniej to jednak bardzo względne określenie. Niczym nóż przecinasz powietrze, krojąc kolejne powłoki atmosfery i kończy ci się czas na szukanie poetyckich porównań. Zdajesz sobie z tego sprawę, gdy docierasz do bardzo twardej powierzchni. Pod wpływem uderzenia twoja skóra pęka, rozbryzgując krew i resztki organów po powierzchni ziemi. Tuż przed śmiercią przez twój umysł przelatuje myśl. Twoje życie nie znaczyło zupełnie nic.